Jezus, ile tam gwiazd ja widziałem. Jezu, krikro. Już zaczynamy?
Kantora pani widziała na żywo.
No oczywiście, a kantor siedział na scenie, papierosy palił, a artyści y, tańczyli, występowali. Y, no jak się zachowywał? Specjalne krzesełko, gładziutkie, bez, bez y, miękkiego. Gładkie krzesło musiało być twarde, noga na nogę. Y, te pojemniczek z wodą i papierosy palił. I żona y, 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 też była, występowała kantora. Nie wiem, jak się nazywa, żona zapomniała.
A w teatrze nie wolno palić przecież.
Nie szkodzi, ale je, jemu wolno było. No. Wspaniały człowiek, pamiętam go jak dziś. Marynarka czarna, rozpięta, łysy taki przód, główka malutka, nie za duży, nie za szczupły. I, i papieros.
No a jak z aktorami pracował?
No, dużo wymagał od nich na scenie. Bardzo.
Krzyczał?
Tak, bardzo krzyczał. Agresywny był bardzo. Wymagający, no.
Jak ta relacja powinna się układać?
Na współpracy. Żeby była ugoda, żeby aktor słuchał reżysera, bo reżyser jest prawą ręką dla aktora. Reżyser kieruje aktorem. I dużo wymaga od niego. I musi to robić, co reżyser sobie zażyczy. Reżyser jest opiekunem aktora, zespołu aktorskiego. Z tego, to jest reżyser. Dyscyplinarność, granie, obowiązkowość i fachowość. Rygorystyczni, obowiązkowi, yy, no, dyscy, zdyscyplinowani, wymagający przede wszystkim, dokładni, wszystko na czas. Yy, tak, reżyser, aktor, scenograf, dźwiękowiec, oświetleniowiec i inspicjent. No i garderobiana. Tak, tak, o, garderobiana. Może ja by zaczęła coś reżyserować.
Chciałaby pani zostać reżyserem?
Tak.
Myśliby pani, że pani dała radę?
Pewnie.
No to co na przykład by pani chciała wyreżyserować?
Romeo i Julia. Dwa rody.
Dwa rody.
No to o czym jest Romeo i Julia?
Czekaj, jak się ten pierwszy ród nazywa? Czyje to jest Romeo i Julia, nie wiesz?
Szekspira.
Szekspir, kurwa, no tak, Szekspira faktycznie. A, oni, oni właśnie we dwoje giną, trzymają się za ręce, bo się napili trucizny. Światła, dźwięk.
No to od czego pani zacznie?
No co, od scenariusza chyba, nie? Przede wszystkim scenariusz. Jak mam scenariusz, dobieram aktorów. Jak mam aktorów, dobieram kostiumy. Jak mam kostiumy, dobieram scenografię. Jak mam scenografię, dobieram muzykę. Światło, dźwięk. No.
A jak się aktorów dobiera?
No jak?
Casting.
Casting. O, casting.
Chce pani zrobić casting?
Tak, ja chcę zrobić casting. Dziewcząt i chłopców.
Na Romeo i Julię?
Tak. Młodzi, nie starocie. No a o, casting, bo tam będą dwa rody. Dużo ludzi. Mieszanka, starzy, młodzi, dzieci. Dwa rody. No.
Jak pani sobie?
Bunt, bunt, bunt dwóch tych narodów, tych dwóch rodów. Bunt przede wszystkim, bunt. Krzycz, no. Bunt Capuletti, rodu Capuletti i ten. I ten, drugi. Capuletti, a drugi?
Montekich.
Montekich. Normalnie będzie wyglądał casting. Przychodzą młodzi najpierw. Przychodzą ludzie, których wybieram na Romeo i Julię. E, Romeo i Julia, przecież oni tylko dwoje grają na scenie. No i wybieram dwa rody. Mieszanka. Dzieci, starzy, podeszłym wieku, dziadkowie, babki, srabki, dupabki. No, dwa rody. Następna osoba, proszę.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Zielińska, mam czterdzieści pięć lat i chciałabym spróbować sił w pani sztuce. No co pani, to prawda.
Pani reżyser powiedziałam, pani to wie, wie pani gdzie jest. E, pani e, e, chce być postacią Julii?
Chciałabym spróbować.